Różowy październik. Miesiąc świadomości raka piersi. Dbaj o siebie. Badaj się. Czy rak piersi oznacza wyrok? Absolutnie nie. Rak piersi wykryty w stadium przedinwazyjnym jest chorobą praktycznie całkowicie do wyleczenia. Wcześnie wykryty nowotwór, gdy nie ma jeszcze przerzutów do węzłów chłonnych, aż w dziewięćdziesięciu procentach ma bardzo dobre rokowania w leczeniu. Dlatego namawiamy Cię. Badaj się regularnie.
Drogie panie, wcześniej wykryty rak piersi w większości przypadków jest chorobą praktycznie całkowicie wyleczalną. Nawet odmiana inwazyjna w dziewięćdziesięciu procentach przypadków daje dobre rokowania. Jaki z tego wniosek? Badajcie się. Zróbcie to dla nas, dla siebie, dla rodziny. Idź na badanie.
Jakie są czynniki rozwoju raka piersi? Zdaniem ekspertów blisko siedemdziesiąt procent nowotworów złośliwych jest wynikiem działania szkodliwych czynników związanych ze stylem życia, dietą oraz otaczającym nas środowiskiem. Masz duży wpływ na swoje zdrowie. Zadbaj o nie. Różowa koszula na różowy październik, ale badać możecie się przez cały rok. Nie czekajcie do października. Idźcie się zbadać już teraz. Dla siebie, ale też dla partnera, dla męża, dla dzieci. To nie kosztuje wiele. Wystarczy odrobinę czasu i zaangażowania. Zbadajcie się i żyjcie długo, szczęśliwie i zdrowo. Jak często wykonywać samobadanie piersi? Badaj piersi raz w miesiącu, najlepiej między szóstym a dziewiątym dniem cyklu. Dobrze, gdy będzie to zawsze ten sam dzień. Jeśli cokolwiek cię zaniepokoi, koniecznie porozmawiaj o tym ze specjalistą. Nie każda zmiana jest dla ciebie zagrożeniem życia. Badaj się. pięć minut dla długiego i zdrowego życia.
A czy ty badasz się? Nam, mężczyznom, zależy na was. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, zrób to. Proszę cię. Dla siebie, dla mnie, dla nas wszystkich.
Jakie badania profilaktyczne możesz wykonać? Możesz wykonać U S G piersi lub mammografię. Obydwa badania pozwalają na wykrycie podejrzanych zmian w piersiach. Jednak nie jest wszystko jedno, które badanie zrobimy, gdyż każde w nieco inny sposób obrazuje tkanki, z których zbudowana jest pierś. Wykonuj zatem badania zgodnie ze wskazaniem lekarza. Dbaj o siebie, badaj się regularnie. Czy można być dziedzicznie obciążoną nowotworem piersi? Jeśli ktoś z twojej rodziny chorował na nowotwór piersi lub jajnika, zbadaj się. Jeśli jesteś w grupie podwyższonego ryzyka, lekarz może zalecić wykonanie testów w kierunku mutacji genetycznych genu B R C A jeden dwa i konsultacje w poradni genetycznej. Zainwestuj w swoje zdrowie i długie życie. Rak to nie wyrok. Dbaj o siebie. Badaj się.